Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie w dniu osiemdziesiątym dziewiątym projektu Zdrowa po czterdziestce. Moje miłe panie, przedostatnie wideo z serii projektowej i w zasadzie chciałam, ponieważ dzisiaj piątek, więc wiecie, krótkie wideo musi być, e, chciałam Was zostawić z taką złotą myślą. Rozmawiałyśmy w czasie tych trzech miesięcy o różnych rzeczach, tak? Rozmawiałyśmy o, em, rozmawiałyśmy o diecie, rozmawiałyśmy o typach sylwetki, o metabolizmie, o metabolicznych typach sylwetki, rozmawiałyśmy o poście przerywanym, rozmawiałyśmy również o śnie, oddychaniu, odpoczynku, relaksie i nawet otarłyśmy się o ćwiczenia. I ktoś by się mógł zastanawiać, ale wiesz, jak chodzi tylko o jedzenie, to tak naprawdę po co mi ta cała wiedza? Wiesz, tego, tego było dużo, no bo rozmawiałyśmy o bardzo wielu rzeczach i tego rzeczywiście było dużo, dużo materiału, dużo, dużo wiadomości, dużo informacji. Um, po co? Po co, skoro to jest tylko to, co trafia na mój talerz? Ano, moje miłe panie, po to, że po tych trzech miesiącach, e, mówiąc w terminach takich komputerowych, e, ja te trzy miesiące pozwoliły mi zresetować system, zresetować organizm, przywrócić go do ustawień fabrycznych, czyli do tego, co powinniśmy jeść, em, tak ewolucyjnie mówiąc. I moje miłe, mm, to również zwróciło mi wolność wyboru nie tylko tego, co jem, ale, uwaga, uwaga, zwróciło mi również wolność wyboru, czy też niewybierania tych produktów, o których wiem, że mi szkodzą i o których wiem, że jeść ich nie powinnam. I teraz, moje miłe panie, e, ta wolność oznacza również, że mogę po prostu cieszyć się życiem, że tak zwyczajnie po ludzku mogę cieszyć się życiem, nie muszę liczyć kalorii, nie muszę się zastanawiać, e, czy to, co mam na talerzu, dodaje się, czy może przekracza moje kalorie, także nad tym się już w ogóle nie zastanawiam. E, mój organizm wie, co jest dla niego dobre i, em, i tak naprawdę właśnie zwróciłam sobie tą wolność. I o tym chcę Wam w przyszłości mówić. Tego życzę sobie i również Wam na resztę tej przygody, y, jeśli, y, zdecydujecie się, wiecie, odwiedzać mnie częściej. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie za to, że byłyście ze mną w czasie tego projektu, a w poniedziałek zapraszam Was na ostateczne takie podsumowanie trzech miesięcy e, liczbowe. Uwaga, uwaga, będą, są, będą zdjęcia. Będą zdjęcia, także zapraszam serdecznie i życzę Wam miłego weekendu. Cześć!